Dzień dobry, dziś piątek, piąteczek, piątunio, godzina punktualnie 12, zaczynamy więc Onet Wakacje. Karolina Opolska, kłaniam się nisko i to ze mną spędzicie najbliższe 20 minut, a będzie się działo naprawdę ciekawie, bo odwiedzimy Kołobrzeg, Zakopane, Majorkę i Barcelonę i dowiemy się wielu, wielu ciekawych rzeczy. Ale zanim to się wydarzy, to sprawdźmy, jaka sytuacja pogodowa w naszym pięknym kraju nad Wisłą, bo wiem, że to was na pewno bardzo, bardzo interesuje. No i właściwie patrzę na tą naszą śliczną zieloną mapkę i straszne nudy, bo właściwie w całej Polsce około 30 stopni i słońce, poza północnym wschodem, bo Szczecin, Międzyzdroje, Kołobrzeg tam 22-23 stopnie. Natomiast jeśli chcielibyście z okazji tych upałów ochłodzić się w czystych i błękitnych wodach Bałtyku, to bardzo wam polecam, żebyście na początku zerknęli na stronę Onetu i sprawdzili, gdzie można wchodzić do wody, bo niestety w wielu miejscach czyhają na was sinice. No i bardzo ważna sprawa, w związku z tym, że jest bardzo, bardzo gorąco i bardzo, bardzo słonecznie, to proszę, pamiętajcie wszyscy o tym, żeby pić dużo wody, zakrywać głowy od słońca i smarować się filtrem, ale pamiętajcie też o naszych kochanych zwierzakach, które też nie bardzo sobie radzą z tymi pogodami, które teraz mamy u nas w Polsce. Nie wyciągajcie psów na długie spacery, poczekajcie z tym do wieczora i pamiętajcie, żeby wasze zwierzęta poić. Więc jest pięknie, będzie pięknie cały weekend, idealny środek wakacji. No i co? To chyba właściwie tyle. Więc zacznijmy naszą wakacyjną podróż. I na pierwszy ogień przenieśmy się do Zakopanego. I tutaj taka mała retrospekcja. Jako mała dziewczynka bardzo często jeździłam latem z mamą do Zakopanego i było wspaniale. Ale mam dziwne wrażenie, graniczące z przekonaniem, że to letnie Zakopane, które ja pamiętam z dzieciństwa, to jest zupełnie inne letnie Zakopane niż to, które jest dzisiaj. A jest tam właśnie mój kolega redakcyjny Bartek Bublewicz i on na pewno opowie mi zaraz, jak jest w Zakopanem. Cześć, Bartek. Bartku, czy ty mnie słyszysz, mój drogi? Bo jeśli mnie nie słyszysz, to będę musiała zacząć opowiadać różne żenujące historie z mojego dzieciństwa i z moich wakacji w Zakopanem, na przykład rozliczne fotki z białymi misiami na Krupówkach albo z pieskami na Gubałówce. Ja zakładam, że teraz jest dużo więcej ludzi niż było za moich czasów i że jest dużo drożej niż było za moich czasów. Widziałam cię przez chwilkę i mam wrażenie, że wyrwałeś się z tych najbardziej zatłoczonych Krupówek i jesteś gdzieś w górach i mam nadzieję, że już za chwilę będziesz mógł mi opowiedzieć, gdzie jesteś i co robiłeś, ale póki cię nie mam, to powiem tylko, że nasi dziennikarze odwiedzają wiele miejsc wakacyjnych specjalnie dla was, sprawdzają, jak tam jest, jak z cenami, jak z warunkami pogodowymi, jak z jedzeniem i na przykład mój kolejny redakcyjny przyjaciel Grzegorz Dobek jest w tej chwili w Kołobrzegu. Czy ciebie mam, Grzesiu?
No ale mam nadzieję, że mnie masz. <laughs>
Cudownie, uwielbiam cię mieć.
Dzień dobry.
<laughs> Cześć, widzę, że jest pięknie, że jesteś na plaży. Opowiedz mi trochę, bo wspominałeś i ja polegam na twoich słowach, bo ty jesteś rodowitym mieszkańcem Kołobrzegu, więc wiesz najlepiej, jak tam jest. Powiedz mi, dlaczego ten najbliższy i ten kolejny weekend to są dwa najlepsze momenty, żeby odwiedzić Kołobrzeg w te wakacje?
Dokładnie tak jak powiedziałaś, jest to specyficzny weekend. Ja tylko dodam, że tutaj pogoda jest nieprzewidywalna. Wczoraj upał, teraz jest gorąco i na nasze wejście weszło cudowne słońce, ale w razie co w pogotowiu też mam parasolkę, gdyby z tych czarnych chmur, które też są nade mną, coś spadło. Mam nadzieję, że mi się ona nie przyda, więc ją totalnie wyrzucam, odkładam na piasek. Natomiast odpowiadając na twoje pytanie, rzeczywiście ten weekend jest bardzo specyficzny, ten i tak naprawdę kolejny, ponieważ to jest apogeum sezonu w Kołobrzegu, a wszystko za sprawą dwóch wydarzeń, które odbywają się w ten i w kolejny weekend. Mam tu na myśli Sunrise Festival, jest to jeden z największych festiwali muzyki elektronicznej w Europie. Na scenie ten weekend między innymi David Guetta czy Marshmello, więc będzie się działo i rzeczywiście to jest takie wydarzenie, którym żyje absolutnie całe miasto i tym się żyje cały rok tutaj, śmiało można powiedzieć, więc to jest takie wydarzenie naprawdę na wielką światową skalę. Przyszły weekend natomiast największy festiwal muzyki hip-hopowej i będzie to pierwsza edycja. Na scenie między innymi Mata, Quebonafide, Taco Hemingway, Margaret, głównie polskie nazwiska, ale też się będzie działo, więc szacuje się, że jednego dnia podczas festiwalu bawić się będzie około 30 tysięcy ludzi, łącznie około 100 tysięcy w dany weekend, więc tylko można sobie wyobrazić, ile tak naprawdę turystów tu i teraz przebywa w Kołobrzegu. No i wykrakałem, bo zaczęło kropić, ale na razie mam nadzieję, że sobie poradzę bez parasolki, mam daszek nad telefonem, więc powinno wszystko się udać.
No właśnie widzę, że teraz za twoimi plecami nie jest tak wcale bardzo dużo ludzi na plaży, ale zakładam, że to dlatego, że ta pogoda nie jest najbardziej sprzyjająca. Ale powiedz mi, tak w ogóle w Kołobrzegu jest bardzo dużo ludzi, bo myślę ze swojej perspektywy, jakbym chciała się wybrać z moimi dzieciakami nad morze polskie i pokazać im, jak wygląda Bałtyk, czy Kołobrzeg to jest dobra destynacja, czy jednak tam oszaleję z natłoku wrażeń i bodźców?
W Kołobrzegu rzeczywiście jest sporo ludzi. Ostatnie dwa dni, kiedy były naprawdę upalne, ponad 30 stopni, sam byłem zaskoczony, ile ludzi jest na plaży. Kiedyś, wiadomo, była walka o parawany, teraz już aż takich tłumów wydaje mi się, że nie ma. Natomiast rzeczywiście byłem zaskoczony liczbą osób na plaży. Natomiast to miasto i te plaże, zresztą zobaczcie Państwo za mną, one są tak szerokie, że naprawdę każdy się tutaj pomieści i właśnie wręcz przeciwnie, mam wrażenie, że jak się przyjeżdża tutaj z dziećmi, to jest co robić, bo jest dużo miejsca. Jak nawet jest taka pogoda jak dzisiaj, to rzeczywiście Przypominam, że mamy chyba największą albo jedną z największych baz basenowych w Polsce, bo jest ich ponad 30 w Kołobrzegu, więc są baseny, są też atrakcje i naprawdę można coś robić. W razie co, ja też mam ze sobą parasolkę, więc deszcz też mi nie straszny, ponieważ wystarczy ją rozłożyć i też można spacerować nad brzegiem morza, więc jak najbardziej tak. Ja w drodze tutaj na plażę przyjechałem rowerem, ale zahaczyłem o lokalny sklep, kupiłem lokalną gazetę, żeby sprawdzić, czym tutaj lokalsi żyją i muszę powiedzieć, że oczywiście zdominowany jest temat właśnie festiwalu, Sunrise Festival, Sun Festival, czyli to, o czym już powiedziałem. Jest też temat oczywiście węgla i komuś należy tutaj dodatek węglowy, więc te problemy oczywiście lokalsi też mają.
Grzesiu, polskie wybrzeże słynie raczej z dosyć wysokich cen i to mnie zawsze odstraszało. Powiedz, jak jest w Kołobrzegu. Czy gdybym tam chciała na przykład coś zjeść nad morzem, to będę płakała, jak dostanę paragon?
Musisz być gotowa na pewno na wydatki, więc trudno mi <laughs> powiedzieć, czy akurat byś płakała, czy przyjęła ten paragon z uśmiechem od ucha do ucha. Natomiast trzeba znać miejsca, w których można zjeść też taniej, jeśli oczywiście na tym nam zależy, ale oczywiście są też miejsca, no, w których za tę tak zwaną rybkę prosto z kutra, która zwykle nie jest prosto z kutra, no to sporo zapłacimy. Natomiast myślę, że te ceny nie są jakieś zupełnie inne od tych w innych miejscowościach nadmorskich. Myślę, że w kontekście twojego poprzedniego pytania, że jak przyjeżdżasz z dziećmi, no to rzeczywiście trzeba ten portfel troszkę mieć wypchany monetami, ponieważ te wszystkie atrakcje, wiesz, to się wszystko świeci, te salony różnych gier i te atrakcje, po prostu automaty, więc mam wrażenie, że jak się przyjeżdża tutaj z dziećmi, to rzeczywiście jest na co absolutnie wydawać.
No tak, masz rację. Bardzo ci, Grzesiu, dziękuję. Schowaj się gdzieś pod dachem. Może masz gdzieś niedaleko mój ulubiony ośrodek w Kołobrzegu, czyli Morskie Oko. Wszystkim, którzy nie wiedzą, co to jest za miejsce.
Słuchaj,
<laughs> No.
<laughs> to jest kultowe absolutnie miejsce. Mi się w ogóle nie kojarzy Morskie Oko z Zakopanem, z którym mam nadzieję, że się za chwilę połączysz również. Tylko mi się właśnie Morskie Oko kojarzy z Kołobrzegiem. Kto nie wie co to, to koniecznie musi odwiedzić Kołobrzeg, żeby sprawdzić.
Koniecznie.
<laughs>
Super, bardzo ci dziękuję, Grzegorz, za rozmowę. Grzegorz Dobek, redaktor naczelny Plejady. Dzięki ogromne. A teraz jadę palcem po mapie i przenoszę się no, dosyć daleko, bo aż na Majorkę. A jak na Majorkę, to na Majorce jest Michalina. Michalina mieszka na Majorce od 2014 roku. Cześć, Michalina. Nie będę cię pytała, jak to się stało, że się na Majorkę przeprowadziłaś, bo jeśli ktoś jest tym zainteresowany, to odsyłam na twojego bloga Michalina na Majorce. Natomiast chciałam zacząć od tego, właściwie od tej osoby, o której jest u nas w Polsce ostatnio bardzo głośno, czyli Robert Lewandowski. Czy to prawda, że państwo Lewandowscy kupili sobie na Majorce willę?
No wszystko wskazuje na to, że to prawda. Wystarczy spojrzeć na media społecznościowe Anny Lewandowskiej i wszystko chyba tam widać, wszystko pokazuje na bieżąco, co zwiedzają, gdzie, jak mieszkają, też pokazują, więc tak, wszystko wskazuje na to, że to prawda, chociaż teraz pojawiło się bardzo dużo wątpliwości, bo skoro Robert dostał się do Barcelony, no to teraz wszyscy zastanawiają się na tym, czy Majorka nie zostanie na Barcelonę właśnie zamieniona.
Ale rozumiem, że Majorka to nie jest tylko destynacja dla gwiazd i celebrytów. My zwykli szarzy ludzie, jeśli postanowimy spędzić wakacje na Majorce, to też będziemy się tam dobrze bawić, prawda?
Oczywiście jak najbardziej, zresztą widać tutaj tłum. Ja akurat jestem teraz w samej stolicy Palmy. Przed chwilą właśnie zostawiłam moją grupę, która teraz korzysta sobie z czasu wolnego i pewnie są na jakimś zimnym piwku, bo u nas akurat w przeciwieństwie do Kołobrzegu nie trzeba się chronić przed deszczem, tylko właśnie przed słońcem, bo jest mega gorąco. I cały czas tutaj czekam właśnie i cały czas dochodzą grupy jedna za drugą. No i to są po prostu turyści przeróżni, przeróżni z różnych kierunków świata, no ale wszyscy są chętni tutaj, żeby Majorkę zobaczyć i odkryć tutaj akurat stolicę.
Ja szczerze powiem, że nigdy nie byłam na Majorce i bardzo, bardzo żałuję. I powiedz mi, gdybym chciała jako taka kompletna nowicjuszka po raz pierwszy w życiu wybrać się na Majorkę, to co na pewno muszę tam zobaczyć?
Oj, no od razu mówię, że tydzień na pewno to będzie za mało i to każdy mówi, kto tutaj na Majorkę przyjeżdża, że nie wiedzieli, że aż tak dużo rzeczy jest do zobaczenia. No na pewno stolica tutaj teraz akurat o tej porze roku tętni życiem, Katedra La Seu, jest mnóstwo plaż, jest z czego wybierać, bo jest ponad 320 plaż na Majorce, więc plaże do zobaczenia są też dwa pasma górskie, można sobie chodzić po górach. Więc naprawdę jest tutaj mnóstwo rzeczy, których nie da się wymienić nawet w kilka sekund, bo jest co robić. Ja w każdym razie mieszkam tutaj już 8 lat i cały czas odkrywam nowe miejsca, cały czas jest co oglądać, jest co robić.
A powiedz mi, jak cenowo Majorka prezentuje się w porównaniu na przykład do innych europejskich lokalizacji?
Teraz wydaje się, że wszystko podskoczyło ceny. Ja tutaj akurat najbardziej śledzę właśnie ceny wakacji na Majorce z biur podróży, bo z takimi turystami najczęściej mam styczność i po prostu te ceny znam i to nawet jest w porównaniu do 2019 roku tygodniowy pobyt nawet podskoczył o 100% ceny, czyli tam wakacje, które można było jeszcze wyłapać jakieś lasty za 2, za 2,5 tysiąca złotych za osobę, no to teraz generalnie cena akurat w wysokim sezonie jest około 5 tysięcy za osobę, więc jest różnica. I to oczywiście w tych samych hotelach, które wcześniej były dużo tańsze. Natomiast jeżeli chodzi o ceny tutaj w restauracjach, na przykład w knajpach lokalnych i tak dalej, one delikatnie tylko podskoczyły, jeszcze aż takich różnic nie ma, więc to za bardzo się nie zmieniło. Ceny atrakcji też jakoś specjalnie nie podskoczyły, więc to przede wszystkim bilety lotnicze Hotele, noclegi właśnie i całe pakiety turystyczne z biur podróży. Tam widać te właśnie wzrosty najbardziej.
Ale rozumiem, że jeśli zdecyduję się jednak polecieć na Majorkę, to przynajmniej pogodę na pewno mam gwarantowaną, bo to, co widzę za twoimi plecami, no to jest piękne słońce.
Tak. Jest gorąco, jest chyba teraz około 40 stopni, w Palmie zawsze jest najcieplej i po prostu topimy się z grupą, jak przechodzę, to dużo przechodzimy od cienia do cienia i wszyscy szukają, śmieję się właśnie z turystów, mówię, zapłaciliście za słońce, chcecie słońca, przyjechaliście tutaj po słońce, a szukacie cienia cały czas. I tylko szukają właśnie, gdzie jest trochę chłodniej, żeby się trochę ochłodzić, bo naprawdę mamy w nocy temperatury tropikalne, temperatura w nocy nie spada poniżej 25 stopni.
Michalina, bardzo ci dziękuję za rozmowę. Na pewno mnie zachęciłaś i Majorka gdzieś jest na tej mojej liście marzeń, jeśli chodzi o spędzenie wakacji. I na pewno zanim na Majorkę się wybiorę, to zajrzę na twojego bloga. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
No a teraz mam nadzieję, że uda nam się połączyć z moim kolegą serdecznym Bartkiem Bublewiczem, który czeka na mnie w górach.
Tak, jesteśmy w górach.
Cześć Bartek, cieszę się bardzo, że cię w końcu widzę. Zrobiłam dla ciebie taki piękny wstęp, którego nie będę już powtarzać, więc jeśli go nie słyszałeś, to twoja strata. Powiedz mi od razu, gdzie jesteś.
Wstęp oczywiście słyszałem, to my mieliśmy problem z dźwiękiem, więc to, co ja mówiłem, do was nie trafiało, no ale poradziliśmy sobie, troszeczkę w innej formie to wejście zrobimy. Szkoda, ale opowiemy o tym, gdzie jesteśmy, co robimy i jak tutaj ten urlop sobie zorganizować. Kasprowy Wierch, oczywiście nie można być w Zakopanem i nie odwiedzić, czy to kolejką, czy wejść piechotą właśnie tutaj. My w tym roku skorzystaliśmy z kolejki, ale na małym trekkingu byliśmy wczoraj, gdzie pogoda była jeszcze, jeszcze piękniejsza. I muszę tutaj podkreślić, bo jestem z siebie bardzo dumny, przez właściwie 3 dni w Zakopanem ani razu nie zawędrowałem na Krupówki. Organizowaliśmy sobie ten czas nieco, nieco inaczej.
No to bardzo mnie rozczarowujesz, bo właśnie chciałam cię trochę o te krupówki zapytać, a przede wszystkim chciałam cię zapytać, czy jadłeś może już oscypka i to oscypka grillowanego z żurawiną?
Nie jadłem oscypka grillowanego, ale jadłem oscypka prosto z bacówki, bo odwiedziliśmy miejsce, które Taką prawdziwą, autentyczną bacówkę, nieturystyczną, gdzie przypadkowo raczej żaden turysta nie dotrze, bo część drogi do tej bacówki prowadzi przez drogę zamkniętą i tylko dlatego, że byliśmy wcześniej umówieni, mogliśmy na miejsce dojechać. Ale tutaj na miejscu też sprawdzamy, jak zmienił się na przestrzeni lat polski turysta. Przyjechaliśmy tutaj, żeby trochę może to Zakopane i polskiego turystę odczarować, bo ostatnio też widzieliśmy te filmiki pijanych imprezowiczów, którzy gdzieś tam nawet na dachu samochodu przez ulicę Zakopanego jechali i rozmawiałem z hotelarzami, jak to wygląda. No to faktycznie mówią, że zdarzają się czarne owce i że tych historii jest cała masa i te historie Państwu też pokażemy w Onecie, co hotelarze mówią, jak wspominają swoich najbardziej hardkorowych gości, ale ten turysta w Zakopanem także się zmienia i
No pokazujesz mi teraz wspaniały widok na góry i one wyglądają bardzo zachęcająco.
się tutaj chyba przerwało.
Ja cię cały czas, Bartku, słyszę.
Wracamy, wracamy, wracamy. Jesteśmy, już mam nadzieję, że wszystko jest ok. Turysta się zmienia, a to też bardzo ważna rzecz, bo edukacja jest najważniejsza i tutaj troszeczkę pokażemy. Przewodnicy tatrzańscy edukują ludzi w takim projekcie polskich kolei liniowych na szczycie właśnie tutaj Kasprowym Wierchu przy wyjściu z kolejki. Informują o tym, na jakie trasy się wybrać. Informują o tym, żeby jednak pamiętać o tym, że jesteśmy w Parku Narodowym, że nie palimy tutaj papierosów, nie śmiecimy. I bardzo ważne są te akcje, żeby właśnie troszeczkę ten model turysty i stereotyp polskiego turysty tutaj w Zakopanem nieco się zmienił i nieco się odczarował. Z roku na rok, to mówią nam hotelarze, jest coraz lepiej, coraz bardziej świadomi ludzie przychodzą tutaj w góry, coraz mniej jest przypadków takich, że na bosaka ktoś próbuje wchodzić na rysy, chociaż cały czas codziennością jest sytuacja, że na boso chociażby na Morskie Oko po tym rozgrzanym asfalcie turyści się decydują pójść.
Ale powiedz mi, Bartek, czy w ogóle gdzieś w samym mieście byłeś, czy tylko spacerujesz po górach?
Nie, no oczywiście byliśmy też w mieście, ale wybraliśmy i też pokażemy Państwu nieco inne oblicze Zakopanego. Dla tych, którzy boją się trochę tutaj przyjechać, bo Zakopane kojarzy im się z korkami, z tłumem turystów na Krupówkach, z tym taką trochę przaśnością, z takim klimatem szyldozy, reklamozy, no to będziemy chcieli też Państwu pokazać miejsca, gdzie w Zakopanem w szczycie sezonu można wypocząć w zupełnej ciszy i spokoju i zupełnie miejscach oddalonych, niby niedaleko, bo zaledwie kilka kilometrów od ścisłego centrum miasta, ale gdzie klimat jest już zdecydowanie bardziej przyjemny i przyjazny dla wszystkich tych, którzy jednak w górach cenią sobie przede wszystkim ciszę i spokój. A jeśli pytasz o tłumy, to są oczywiście i to nawet tutaj na Kasprowym Wierchu możemy pokazać. Kolejki są pełne, kilka godzin oczekiwania na samym dole, więc pewne rzeczy się nie zmieniają.
Bartek, na koniec musisz mi coś obiecać, dobra?
Dobra, dawaj.
Musisz mi przywieźć do Warszawy prawdziwy zakopiański oscypek, okej? Bo ja kocham.
Umowa i widzimy się jeszcze z Bacą w jednej bacówce, która także jest autentyczna, więc taki prawdziwy,
I tam u tego bacy dla mnie oscypek, okej?
tak, dogadani.
Dobra, <laughs> super. Dzięki, Bartek.
I pozdrowienia od Bacy.
<laughs> No, bardzo chętnie przyjmę pozdrowienia od Bacy. Dziękuję ci, Bartku, bardzo i widzimy się na pewno przy okazji twoich kolejnych wypraw, bo wiem, że ty jeszcze będziesz sobie trochę po Polsce w wakacje jeździł.
Zgadza się, do zobaczenia gdzieś w kraju.
Dzięki. A teraz przenosimy się znowu na południe Europy i znowu do Hiszpanii, bo będziemy w Barcelonie. A w Barcelonie jest Irene Salamon, przewodniczka po Barcelonie, która na pewno nam wiele wspaniałych rzeczy o tym mieście opowie, ale ja mam dzisiaj trochę taki dzień, że mam dużo takich osobistych retrospekcji, dlatego powiem, że w Barcelonie byłam niestety tylko raz i byłam tam bardzo krótko, ale mimo to zdążyłam się w tym mieście absolutnie zakochać i w ogóle to jest miasto, w którym moja mama wzięła trzeci i na razie ostatni ślub, więc mam do Barcelony sentyment. I miałabym o tej Barcelonie milion pytań do ciebie, ale no muszę zacząć od tego, o czym wszyscy mówią od wielu, wielu dni, w Polsce przynajmniej, i chciałam zapytać, czy w Barcelonie także, czyli Robert Lewandowski. Czy Lew w Barcelonie też jest w tej chwili takim gorącym tematem jak w Polsce?
Na pewno dla, dzień dobry, i na pewno dla fanów Barcelony tak. Na moje życie to może jakoś bardzo nie wpływa, ale faktycznie widzę, że koszulki się sprzedają i chyba już zabrakło nawet koszulki, przez to, że zabrakło literki W, więc kibice na pewno szaleją.
A czy z twojej perspektywy jakoś zainteresowanie Polaków wycieczkami do Barcelony teraz wzrosło, czy to jest jeszcze za wcześnie, żeby o tym w tej chwili mówić? Chodzi mi oczywiście o kontekst Lewandowskiego.
W tym ja nie pracuję jako przewodnik, raczej informuję na swoim instagramowym koncie na temat Barcelony, natomiast jest dużo bardzo Polaków. W tym momencie nie jestem w stanie powiedzieć, czy już to sprawiło, że Polacy kupują więcej biletów do Barcelony. Natomiast na pewno słyszy się dużo polskiego i jest bardzo dużo turystów.
A powiedz mi proszę, gdybym miała okazję wybrać się do Barcelony, no tak jak byłam niestety ostatnio bardzo krótko, tylko na weekend, jakie jest takie must see, 5 rzeczy, które absolutnie muszę w Barcelonie zobaczyć?
No to na pewno będzie Sagrada Familia, na pewno architektura.
Ale pewnie do Sagrady nie uda mi się wejść tak z biegu.
To znaczy, trzeba zamówić bilety. To nie jest tak, że one są wykupione na najbliższe 2 tygodnie. Najlepiej na wszystko, na coś, co chce się zobaczyć w Barcelonie, zarezerwować bilety wcześniej, bo faktycznie, jeśli zorientujemy się tego samego dnia, to na pewno będzie ciężko, ale myślę, że parę dni czy tydzień wyprzedzenia to się uda i bilety można kupić przez internet.
A poza tym Sagradę też można podziwiać z zewnątrz, nie trzeba wchodzić do środka. Oczywiście jest to wspaniały kościół w środku, jedyny w swoim rodzaju, natomiast z zewnątrz również warto go obejrzeć. Na pewno są to domy architekta Gaudiego, które, czy Casa Batlló, czy Casa Mila i również jeśli nie chcemy wydawać za dużo pieniędzy na wejście, bo to nie są małe koszty, no to można obejrzeć te budynki z zewnątrz, bo naprawdę jest dużo do zobaczenia. Co jeszcze? Z Tibidabo, czyli kościół, który jest na wzgórzu, z którego widać całą Barcelonę, za którym zachodzi słońce i jest tam stary Luna Park, Montjuic, no i Barceloneta i w ogóle plaże w Barcelonie. Myślę, że tego nie da się ominąć.
A proszę powiedz, czy w tej chwili są jakieś obostrzenia covidowe, funkcjonują w Barcelonie? Czy gdybym planowała teraz wyprawę do Barcelony, to powinnam się jakoś pod tym kątem przygotować?
Jedyne obostrzenie aktualne to jest takie, że w środkach komunikacji trzeba nosić maseczki. Ale poza tym nie ma żadnych obostrzeń i mimo tego, że jest teraz więcej zakażeń koronawirusem, to nie ma w planach nowych obostrzeń.
To jeszcze na koniec muszę cię zapytać, bo wiem, że na Katalończyków mówi się Polakos, ale kompletnie nie mam pojęcia, dlaczego tak jest. Czy mogłabyś mi to nareszcie wytłumaczyć?
Tak, aczkolwiek ja słyszałam parę wyjaśnień tej sytuacji i jedna z nich jest taka, że Katalończycy mówią w innym języku niż Hiszpanie. On nie jest zrozumiały i tak samo jak polski i dlatego mówi się na nich Polakos.
Bardzo ci dziękuję i na pewno jeśli będę się wybierała do Barcelony, a mam nadzieję, że niedługo będę się wybierała, bo ja czuję ogromny niedosyt tego miasta, to zerknę sobie na twoje profile w mediach społecznościowych, żeby sprawdzić, co powinnam zobaczyć i jak się przygotować. A my w ten sposób dotarliśmy już do końca naszej dzisiejszej podróży po Polsce i Europie. A ja tylko przypominam, że jeśli planujecie wakacje albo jesteście na wakacjach i chcielibyście zobaczyć, co warto zwiedzić, gdzie warto się udać, no to wszystko znajdziecie na stronach Onetu, a gdybyście wy chcieli się pochwalić nam, jak spędzicie wakacje, jak spędzacie wakacje, to hashtagujcie swoje zdjęcia Onet Wakacje, a ja obiecuję, że będziemy na nie patrzeć, no powiedzmy tylko z malutką, malutką zawiścią. Bardzo dziękuję, Karolina Opolska.